Magda Żakowska, dobry wieczór. Chociaż grudzień zazwyczaj przynosi już zimową pogodę, to w najbliższych dniach zamiast śniegu i mrozu w prognozach zobaczymy coraz cieplejsze powietrze, a jeśli coś popada, to będą to opady deszczu lub mrzawki. W nocy sporo pogodnego nieba będzie na północy, w centrum, a także na wschodzie. Z kolei niebo szczelnie zakryją chmury na zachodzie i na południu. Na zachodzie nad ranem zacznie już padać deszcz i tu będzie najcieplej, bo temperatura nie spadnie poniżej pięciu lub trzech stopni. Na wschodzie jeszcze możliwe przymrozki, ale kolejne noce będą już bardzo ciepło i to w całym kraju. Jutro ten oto front przyniesie opady deszczu lub mrzawki, przed południem trochę przejaśnień na wschodzie. Po przejściu frontu niebo rozpogodzi się na zachodzie. Na krańcach wschodnich jutro będą trzy lub cztery stopnie, a na zachodzie słupek rtęci wzrośnie do siedmiu, a nawet do dziewięciu stopni. Wieczorem i w pierwszej części nocy na Kujawach i Pomorzu zachmurzenie małe lub umiarkowane. Nad ranem jednak znów pojawią się chmury, ale jeszcze padać nie będzie. Temperatura nie spadnie poniżej dwóch stopni, powieje z zachodu. Jutro od rana dużo chmur, na zachodzie zacznie już padać, w godzinach popołudniowych wszędzie przydadzą się parasole. Temperatura będzie wyrównana, jutro zobaczymy pięć stopni. Ciśnienie powędruje w górę, w południe barometry pokażą tysiąc piętnaście hektopaskali, powieje umiarkowanie z południowego zachodu. W czwartek przeważać będzie pochmurna pogoda, mogą wystąpić zanikające opady. Ciepło w nocy cztery stopnie, w ciągu dnia od sześciu do ośmiu. W piątkowe przedpołudnie trochę przejaśnień, ale po południu znów sięgniemy po parasole. W sobotę bez większych zmian, trochę przejaśnień, na północy może jednak popadać. W nocy ciepło, nawet pięć stopni, w sobotnie popołudnie bez zmian, czyli będzie siedem lub osiem stopni. No i w tych najbliższych dniach również zimy nie widać. Kolejna prognoza tuż po wieczornym wydaniu zbliżeń. Zapraszam, do zobaczenia.